Owczarek belgijski, 7 oznak, że to nie jest pies dla ciebie. Owczarek belgijski Malinois. Wspaniała rasa, prawda? Silny, atletyczny, inteligentny. Widzisz je w pracy z policją i wojskiem i myślisz, chcę takiego psa. Ale zanim kupisz malinę, stop! To może być największy błąd twojego życia. Ten pies jest niesamowity, ale tylko dla odpowiednich ludzi. Jeśli nie spełniasz pewnych warunków, czeka cię koszmar jak z misia Barei. Ta rasa to nie modny dodatek, to nie torebka od Prady. To nie jest pies dla każdego. To pies, który wymaga silnego przewodnictwa, dyscypliny i głębokiego zrozumienia jego potrzeb. Jak żołnierz w wojsku potrzebuje dowódcy. Myślisz, że dasz sobie radę? Czy jesteś naprawdę gotowy, żeby żyć z tym psem? Zastanów się dobrze, jak nad kupnem mieszkania w kredycie. Sprawdź 7 oznak, że maliniak nie jest dla ciebie. Jeśli odnajdujesz siebie w tych punktach, powinieneś zapomnieć o tej rasie. Odpuść sobie, jak odpuszczasz sobie kolejki na krupówki w sezonie. Zaufaj mi, lepiej dmuchać na zimne. W grę wchodzi życie psa i twoje szczęście. Widzieliście te filmy, prawda? Malinois skaczące przez mury, zatrzymujące podejrzanych, wykonujące niesamowite akrobacje i myślicie sobie, chcę, żeby mój pies też tak robił. Ale jest haczyk. Za każdym dobrze wychowanym, posłusznym maliniakiem stoi oddany właściciel, który zainwestował niezliczone godziny w szkolenie. Jeśli nie planujecie regularnie szkolić tego psa, przygotujcie się na chaos. Niczym kubek w kubek będzie to, co przeżywał bohater Misia Barei. Belg bez szkolenia to tykająca bomba zegarowa.
To nie jest rasa, która szkoli się sama. Musicie być konsekwentni, stanowczy i sprawiedliwi. Musicie ustalić swoją pozycję jako przywódcy stada. Szkolenie to nie tylko nauka komend, to budowanie relacji opartej na zaufaniu, szacunku i jasnej komunikacji. Musicie zrozumieć, jak motywować tego psa, jak ukierunkować jego energię, jak przekierować jego instynkty. Jeśli nie jesteście gotowi poświęcić czasu i wysiłku, jeśli myślicie, że szkolenie to udręka, jeśli szukacie psa, który magicznie zrozumie każdy wasz kaprys, maliniak nie jest dla was. Powiem wam coś. Owczarki belgijskie nie są dla osób o słabych nerwach. Są wymagające, uparte i będą testować waszą cierpliwość każdego dnia. Jeśli łatwo się frustrujecie, ta rasa was wykończy. To jak wieczne małe dzieci z ostrymi zębami i niespożytą energią. Będą was prowokować, ignorować wasze polecenia i próbować was przechytrzyć. I wiecie co? Uda im się, jeśli im na to pozwolicie. To nie jest rasa, na którą można krzyczeć, karać czy dominować. To przyniesie odwrotny skutek i stworzy więcej problemów. Musicie być spokojni, asertywni i konsekwentni. Musicie być głosem rozsądku w wirze energii i ekscytacji. Jeśli brakuje wam cierpliwości, macie krótki lont i jesteście podatni na złość. Malinka doprowadzi was do szału. Powiedzmy sobie szczerze, jedyny moment, kiedy on jest na kanapie, to wtedy, gdy z niej zeskakuje, żeby pogonić wiewiórkę na podwórku. To nie jest rasa, która zadowoli się głaskaniem po brzuchu i maratonem filmowym na Netflixie. To pies, który potrzebuje zajęcia, celu, powodu do ruchu. Zapomnij o leniwym pupilu do oglądania Netflixa. Malinois potrzebuje ruchu, a nie drzemek. Ten pies potrzebuje akcji, a nie drzemek. Wyobraź sobie dzień świra w psim wydaniu. Jeśli szukasz psa do przytulania na kanapie, to on będzie się nudził, będzie niespokojny i zniszczy ci mieszkanie. Będzie jak rozjuszony żubr w klatce. Potrzebują stymulacji umysłowej, ćwiczeń fizycznych i zajęcia. Tak jak Robert Lewandowski potrzebuje piłki. Pomyśl o tym w ten sposób. To jak sportowy samochód wysokiej klasy. Nie kupiłbyś Ferrari, żeby stało w garażu, prawda? Toż to jak malucha na kołkach trzymać. Rozprawmy się z tym. Owczarki belgijskie mogą być wspaniałymi psami rodzinnymi, ale wymaga to dużo pracy, poświęcenia i ciągłego nadzoru. To nie jest rasa, którą można zostawić bez opieki z małymi dziećmi. Ich instynkt pasterski jest silny i mogą przypadkowo przewrócić dziecko lub uszczypnąć je za pięty. Jeśli masz małe dzieci i nie chcesz pracować nad interakcją, maliniak nie jest odpowiednim psem dla twojej rodziny. Musisz być proaktywny, musisz szkolić zarówno psa, jak i dzieci i musisz być obecny przez cały czas. Nie oznacza to, że on nie może żyć w harmonii z dziećmi. Przy odpowiednim szkoleniu i socjalizacji mogą być najlepszymi przyjaciółmi, ale wymaga to dużo wysiłku i świadomości.
Słuchajcie, rozumiem urok owczarka belgijskiego. To oszałamiające, silne i inteligentne zwierzęta. Ale prawda jest taka. To nie jest rasa dla początkujących. Jeśli nie masz doświadczenia z psami pracującymi, Malinois szybko przejmie kontrolę nad twoim domem. Będzie jak rządy sanacji. Wszędzie go pełno i ciężko się go pozbyć. Potrzebują doświadczonego właściciela, który rozumie psie zachowanie, potrafi ustalić swoją pozycję lidera i zapewnić strukturę oraz szkolenie, których ta rasa wymaga. Niczym dobry kierownik w PRL-u musi być stanowczy i konsekwentny. Maliniak z łatwością owinie sobie wokół palca, a raczej łapy, niedoświadczonego właściciela. Wyczują twoje wahanie, brak pewności siebie i bezwzględnie to wykorzystają. Zupełnie jak cwaniak z bazaru Różyckiego. Zanim w ogóle rozważysz owczarka belgijskiego, zrób porządny research. Porozmawiaj z hodowcami, trenerami i właścicielami. Nie kupuj kota w worku, jak to mówią. Pochodź z nimi na spacery, zgłoś się na wolontariat do schroniska, dowiedz się jak najwięcej o tej wymagającej rasie. Pamiętaj, przezorny zawsze ubezpieczony, jak mawiała moja babcia. Powiedzmy sobie szczerze, Malinois nie słyną ze stoickiego spokoju. Są zawsze czujne, zawsze w ruchu, zawsze gotowe do działania. Jeśli szukasz psa, który będzie po prostu grzeczny, poszukaj gdzie indziej. Ta rasa jest niezwykle czujna, pełna energii i wymaga zaangażowania. Potrzebują zajęcia, czy to treningu agility, zawodów obedience, czy po prostu aportowania w parku. Jeśli nie zapewnisz im ujścia dla ich energii i instynktu, same znajdą sobie sposoby na rozrywkę i prawdopodobnie nie będzie to spokojna drzemka u twoich stóp. Miłość malinki nie jest miłością bierną. To miłość aktywna. Chcą uczestniczyć we wszystkim, co robisz i dadzą ci o tym znać. No i proszę, 7 znaków, że owczarek belgijski może nie być odpowiednią rasą dla ciebie. Jeśli kiwałeś głową zgadzając się z tymi punktami, to nic się nie stało. Lepiej być szczerym ze sobą i wybrać rasę, która pasuje do twojego stylu życia i poziomu doświadczenia. Szczęśliwy właściciel z dobrze wyszkolonym psem. Tak jak mawiają, z pieskiem i do kościołka, i na spacer po łazienkach. Jeśli te 7 znaków cię nie przeraża, gratulacje. Malinois może zostać twoim najlepszym przyjacielem, niczym Reksio dla Bolka i Lolka. Jeśli jednak masz wątpliwości, może warto rozważyć inną rasę. Jak to mówią, co nagle, to po diable. Jest mnóstwo wspaniałych psów, które potrzebują kochających domów. Nie zniechęcaj się. Zrób research, znajdź rasę, która do ciebie przemawia i pamiętaj, odpowiedzialne posiadanie psa to podejmowanie świadomych decyzji, które przynoszą korzyści zarówno tobie, jak i twojemu futrzanemu towarzyszowi. Co myślisz o tej rasie? Napisz w komentarzach, zostaw lajka i subskrybuj, jeśli chcesz więcej porad dotyczących psów.